W ostatniej chwili, z godziny na godzinę rośnie liczba osób, u których stwierdzono obecność nowego, zmutowanego szczepu cholery. Zarażonych są już tysiące. Służby medyczne nie nadążają z pomocą, a porządkowe z grzebaniem ciał. Ostatnia taka epidemia na tych terenach miała miejsce w 1852 roku. Według epidemiologów w dzisiejszych czasach ta choroba nie mogła pojawić się samoistnie. Naukowcy rozkładają bezsilnie ręce. Spytaliśmy o opinię jednego z nich.
Zdawać by się mogło, że epidemię cholery mamy już dawno za sobą. Jednak myliliśmy się tak bardzo. W szpitalu nie ma już wolnych miejsc, łóżek ani kanapek. Karetka przyjeżdża non-stop. Non-stop drzwi od szpitala są niezamknięte. Wszyscy mamy.
Halo mobile. Jest tu kto? Może ktoś wie, co się tu dzieje? Ulice puste, ludzie chodzą w maskach, ciągle słyszę karetki na sygnale. Co tu się dzieje?